Teraz Aisha. Aisha gotowa?
Tak.
Make you.
A ja go.
Go, go, go. Łapka w górę pod tym filmikiem, różowa i niebieska. Cześć wszystkim, to Mini Maja.
Cześć!
Bonjour.
Dzisiaj z moją siostrą Aisą i z moją kuzynką Eją zrobimy challenge. Kto zgadnie, co jest w tym pudełku? Kto pierwszy zaczyna?
Na kamień, papier i nożyce.
Kamień, kamień, papier i nożyce.
E, e ja. Mień, papier i nożyce. Pum. Teraz, e, e, czyli ja będzie ostatnia.
Tak, Eja ostatnia.
Maja?
Kamień, papier i nożyce.
Mień, papier i nożyce.
Maja zaczyna, brawo!
Ja druga, ja druga jestem.
No dawaj, mów.
No to Maja musisz zamknąć oczy.
Okej.
Okej, już. Co tam?
Co to jest?
E, To jest e, ten. To jest lusterko.
Brawo! Udało się, brawo!
Jeden punkt.
Tak, Maja ma punkt. Okej, kto, e, kto kolejny?
Ja jestem kolejna.
Okej.
Zrobiłam to sobie.
Okej.
Ale to jest moje.
E, to,
Aisha kolejna. Tu jest pudełko.
It's up here. Up.
to jest awokado?
Tak, brawo!
Co, będziesz jeść to?
I teraz Eja.
Jeden punkt.
Śmieszne. Dobra, Eja. Jest.
Cool.
Eja, co?
Ham.
C'est un chausson.
Tak, czyli kapcie.
Cap, cap.
Brawo!
Mój ka?
Brawo!
Très bras.
Dobra, brawo! Czyli każda dziewczyna ma jeden punkt.
Po punkcie.
Tak, Maja, gotowa? Gotowa czy nie? Majuś. Dzie- Dziewczyny widzicie, tak?
Gdzie, gdzie?
Już, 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 już.
E, co to jest?
No, pomyśl.
Hmm.
Myśl, Majusia, co to jest?
To jest coś takiego.
No jak ty myślisz?
E, To jest e, człowiek od Eliaska autobusu.
No prawie.
No prawie, to jest ładne.
No tak, człowiek, ale dobrze powiedziałaś, to jest dziewczynka, tak? Zabawka. Brawo, Maja, masz punkt.
Okej.
Brawo!
Dlaczego to Eliaska domu? Tego?
tak, tak.
Tak, teraz ja.
Tam jest domek Eliaska, tak. Dziewczyny, widzicie to? Aisha.
It's up, Maya. I.
Tak. Aisha? Co to jest?
Ehm, to takie mydełko, które Maja kupiła w Pepco.
Tak, brawo, ja myślałam, że nie zgadniesz.
To moje!
Super. Tak?
Jeden punkt!
Tak, i teraz Eja! Eja, gotowa? Are you ready?
Yes.
Ale
I'm not ready.
I'm not ready.
I am not ready. Dobra, dziewczyny.
Troszeczkę.
Nie wiem.
O.
C'est une bougie. C'est une bougie?
Świeczka?
Oui, c'est.
Świeczka, tak, brawo!
Juhu.
Świeczka.
Ej, o, dlaczego tak zgadujecie z łatwością?
Dwa
Dobra, Majusia gotowa?
Tak! Jest, jest, nie, nie widać.
Zamykamy. Zaczynamy.
Dobra.
Dawaj.
Dobra, dobra. Dziewczyny. Nie, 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 jeszcze nie.
Teraz.
Już.
Teraz.
E, e, co to jest? E, pa, e, pałeczki za usów.
Patyczki, tak? Brawo!
Ja.
Teraz Aisza.
O, make you!
Aisza gotowa? Dobra, Aisza. Zaraz, sekundę, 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 myślę.
Maya.
Maja usiądź.
Dobra.
Pilenka.
Nie wiem, ja myślę, że Aisza nie zgadnie. <laughs> Czyli tam e, coś, ale jest też wewnątrz, więc musisz dotknąć. Co to jest?
E, to mój eksperyment, który robiłam. To jest szklanka z czymś w środku.
O, Iszo, tak łatwo!
Tak.
O, ja nie wiedziałam, że to, to było w lodówce, tak?
Tacy, ta, tacy, ta.
Tak, ja to schowałam.
O, ja myślałam, że to Maja schowała.
To ja schowałam.
O, czyli masz punkt.
Uuu, Ja robiłam eksperyment.
Okej, Eja, gotowa? Are you ready?
Yes. Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Okej, jesteśmy gotowi.
Okej.
Eja też chyba. Eja, co to jest?
Na pewno nie wiem, co to jest.
Eja.
Mhm.
No, to jest już trochę ciężkie, tak. Teraz już y, były łatwiejsze rzeczy, a teraz trudniejsze.
Un, un téléphone en plastique.
Wow, brawo!
Je, je pensais que c'était un, un maquillage.
Rozbiłam mój telefonik!
Eee, tak, bra- ona myślała najpierw, że to coś do makijażu, a ty zrobiłaś tak.
Ała, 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 ała.
Jest?
Un.
I ona wtedy zrozumiała chyba. Brawo! Super!
Tacyka!
Brawo!
Tacy!
Brawo!
Ała!
To będzie Dziewczyny.
Mam!
Coś trudniejszego, tak?
Mam!
Wait!
E, e, to jest kaczka.
Co?
Jak? Cacyka!
Jak?
Ja!
Podglądała.
Nie podglądało ona, nie.
Jakim sposobem?
Tu, patrz!
Nie wiem, no mądrusia. Dobra, Aisha gotowa?
Mądrusia, tartusia.
Tak.
Dobra.
Gdzie tu? E, tak, okej.
Jest.
E, gdzie to? E, to jest taśma klejąca dwustronna.
A, to jest.
O, jak jeszcze powiedziała, że dwustronna? Skąd?
<laughs> tak, coś.
Nie, to, to nie jest możliwe.
Możliwe.
Cacynkę!
Ej, ej, jest w szoku.
Dwustronna.
Dobra, idziemy dalej. Tak? Are you ready, Eja? Punkt.
Yes!
Punkt, punkt dla Ei. Okej.
Dla mnie, nie dla jej.
Dziewczyny.
A, to jest dla jej.
Oj, sorry, dla Aiszy.
Ej.
Co? Cicho. Zaraz. Nie, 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 ej, jeszcze nie.
Nie wiem. Dobra.
A ja go.
Go, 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 go!
Slime.
Co? Nie, nie, to nie jest możliwe.
Ja cię Ja cię...
Jak?
Ja nie wiem. Y...
Dawaj!
Jak wy tak wszystko zgadujecie?
Już?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Już?
O, nawet nie wiem, co mam dać.
Coś trudnego trzeba.
Okej, może nie zgadnie, może nie zgadnie.
Może.
Dawaj.
Okej.
Ok.
No.
To jest y, moje y, rysowanie.
Co jest? O, Maja, jak?
No ja!
Jak?
A ty jest po prostu bardzo...
Rozpoznawalny, tak? Dobra, Aisha.
Teraz ja.
Nie, Aisha teraz nie zgadnie, na pewno.
Dziękuję.
Zgadnę, na pewno. Już?
Nie zgadniesz.
Gdzie to? Okej, co to ma być? Ciasteczko?
Co? Nie, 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 jak? Nie.
Ciasteczko.
Tak, a jak zgadłaś?
No bo jest chrupkie, jest takie, no, takie, no takie ciasteczko, ciasteczko.
O nie, no z wami nie da się, nie da się tak. To, to, to jest, to, to miłość. Dobra, e, lecimy dalej.
Teraz
Eja teraz, tak? Eja, okej.
Go, go, ja!
Okej. Okej, Eja.
Go.
Go, go.
Eja to lubi.
Une sucette.
Ej, voila, brawo! Czyli ja już mniejsze te punkty, ale dziewczyny mają jednakowo.
I win!
Piszcie w komentarzach, jeśli komentarze będą otwarte, piszcie w komentarzach, ile dziewczyny mają punktów.
Mami?
Dobra, czyli co, ostatnia runda?
Tak.
Mami?
Ostatnia runda, tak.
Jak to dziękuję?
A ja.
Euh.
Dobra. Maja?
To jest balon Aisy. Ja ci
Ja myślałam, że ona się przestraszy.
Ja myślałam, że to jest straszne.
Już Maja. Maja.
Dobra.
Dobra, teraz kto? Aisha?
The me, the
Tak, ja.
Dobra.
Gdzie to? To pudełko, tak?
baby on style.
Tak.
Powiedzcie, jak położycie.
Dobra.
Już?
<laughs> Ej, Jezu, ale... E, tak, tak już.
E, to autko Eliaska e, z pączkiem.
Ale jakie dokładnie? O, Aisha, no faktycznie to to pączkowe auto. Jak?
No tak, że to koła takie duże są.
Dobra, Eja, are you ready?
Chyba coś było pod, pod...
Tak.
Ale to je, jest Majka, no więc muszą być jednak łatwiejsze rzeczy, tak? Prawda, Maja?
To jest, do, to jest ten.
Tak?
Łapka góra potem filmikiem, różowa i niebieska.
I subskrybujcie mój kanał.
Eja, are you ready?
Yes.
Okej.
Like, like.
La quoi?
Tak? Okej, ostatnia runda. Może Eja przegra. Póki co dziewczyny wy wygrywają, ale...
A ja?
To znaczy nie wygrywają, ale... Może Eji się nie uda, zobaczymy.
Ah
Co to jest?
Stylo.
A?
Le stylo avec les boules.
O, brawo!
Brawo! Łatwizna, tak?
Czyli wygraliśmy wszystkie w trójkę.
Czyli wygrała Maja przyjaźń. Tak? Wygrała przyjaźń i dziewczyny dostają jabłko.
Jabłko!
<laughs> Jabłko przyjaźni.
Jeśli Wam się spodobał ten filmik, to dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Yeah!